Witam, witam wszystkich, witam wszystkich prezesów, dyrektorów swojej firmy inwestycyjnej na kanale follow the money kropka p l. Ja nazywam się Dariusz Jóźwik, a to jest kanał, który opowiada o inwestowaniu socjalnym. Jeżeli nie masz dużo czasu, jeżeli nie masz dużo wiedzy, możesz skorzystać z wiedzy innych i właśnie to tutaj robimy. Pokazuję Wam eksperymenty, które, e, tu przeprowadzamy. Dzisiaj jest szczególny dzień, bo dzisiaj będziemy rozwijać dalej naszą firmę. Zmniejszę się teraz, żeby pokazać Wam, co będziemy, e, robili. Czyli przesuwam się tutaj gdzieś na boczek, może tu. Dobrze. Jak widzicie, panel główny, parę złotych, y, od wczoraj nam przybyło. Było więcej, jest mniej. Na ten moment, widzicie, mamy minus dwadzieścia trzy z aktualnych inwestycji, czyli, e, zrobiłem parę ruchów na silverze. W tej chwili ostatni mój ruch jest troszeczkę na minusie. E, nie szkodzi. O se-, o srebrze opowiadałem Wam wczoraj, co tutaj się dzieje. Jak widzimy, srebro po, y, próbie wskoczenia na nowe szczyty, które były w okolicach osiemdziesięciu czterech dolarów, doszło do osiemdziesiąt dwa siedemdziesiąt, widzicie, i cofnęło się tutaj. No, zwykła korekta, mam nadzieję. Zwykła korekta, raz, dwa, trzy, dobra. Mam nadzieję, że nic nie będzie. Tutaj macie moją pozycję otwartą, a ta niebieska kreska mówi o tym, jakie jest średnie otwarcie w tej chwili, e, na srebrze na tej nowej pozycji, ale nie o tym dzisiaj chciałem mówić, ponieważ zobaczcie, nasz eksperyment to są te trzy postaci, te trzy postaci, czyli Kora, Magnite i Zofesu. Wszyscy są na razie na plusie. Też było wczoraj, było lepiej, dzisiaj jest trochę gorzej, widocznie jest cofka na wszystkim, ale to nie ma znaczenia, ponieważ wszyscy wieszczą niestety, że dwa tysiące dwudziesty szósty będzie tak rokiem takim trudnym, e, i nie wiadomo, co się będzie działo. A postanowiłem, e, dzisiaj zdywersyfikować portfel, żeby ochronić część zasobów i postanowiłem, e, zainwestować pieniądze, znowuż wykorzystując potencjał Etoro, na inne, e, e, jak gdyby na fundusze specjalistyczne, które są w obrębie tego Etoro, ale mam nadzieję, mam na myśli, e, surowce. Surowce. I tutaj sobie szukałem, zobaczcie, cały czas Wam pokazuję, jak się szuka ciekawych kąsków na, e, Etoro. Robimy odkryj.
I tutaj szukamy sobie ciekawych propozycji. Mamy rynki globalne, ale to powiem szczerze, nie interesuje mnie. Akcje w tej chwili jest to ogromne ryzyko, mało mnie interesuje, chyba że akcje dywidendowe. To jest ok, bo tam bez względu na to, czy cena rośnie, czy nie rośnie, to yy, zawsze coś tam nam kapnie z tego wszystkiego. Kryptoaktywa. Kryptoaktywa, widzimy, że jak gdyby wszystkie dzisiaj robią korektę. To znaczy wszystkie, mówimy o tych głównych, tak? Żeby nie było, że wszystkie. Natomiast profesjonalni inwestorzy to są ci ludzie, z których zbieramy, że tak powiem, ekipę do inwestowania. I tutaj znowuż mamy ludzi, którzy inwestują w różnego rodzaju jak gdyby składniki tych, składniki giełdy, tak? Mamy technologię, wytwórstwo, technologie medyczne, handel detaliczny, usługi finansowe, energia. Energia, już Wam mówiłem, że energia, nawet jak będzie kryzys, to będzie prawdopodobnie odnosiła w jakiś sposób sukcesy. Dobra konsumpcyjne, media, minerały, oprogramowanie, rozrywka, dobra trwałe. Więc macie tutaj pełno tego, co tylko możecie sobie wymarzyć. Ale ja dzisiaj chciałem zrobić taki mocniejszy ruch i postanowiłem, ponieważ no, troszkę obawiam się tej, tej zmienności na rynkach akcji i kryptowalut na ten moment. Postanowiłem uderzyć w surowce. I tutaj mam na myśli, zobaczcie tutaj złoto. Wiem, że złoto jest bardzo drogie, ale wydaje mi się, że jeżeli cokolwiek się wydarzy złego, to złoto będzie, że tak powiem, taką ochroną jak gdyby kapitału. Mogę się mylić, mogę się nie mylić, zobaczymy. Zobaczcie, jeżeli wejdziemy tutaj na złoto, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nadprzeciętny wzrost sto czterdzieści siedem, w tym roku osiem procent wzrosło. Natomiast nie jest to żaden odnośnik tego, że będzie dalej rosło, bo jak widzimy, były też lata, gdzie złoto spadało. Tak, tu też nie ma żadnej gwarancji, że to wszystko wzrośnie. A że nie chcecie mi pomagać wymyślać nowe jak gdyby inwestycje, no to może część pieniędzy, żeby uratować albo przynajmniej mieć w takiej bezpiecznej przystani, możemy przeznaczyć na złoto. Zobaczmy sobie, co tutaj ma. I tutaj zobaczcie, że tu nie chodzi o czyste złoto, bo ten, to, to, to portfolio jak gdyby, ono się składa właściwie to z, z kopalni, tak? To są z firmy wydobywcze kruszców, tak? Mamy tutaj złoto, ale też mamy srebro, tak? Mamy jakieś metale, jakieś różnego rodzaju tematy związane z kruszcami. W związku z tym uważam, że tutaj jest to godne jak gdyby zobaczenia. Zobaczmy wykres. Nie ma wykresów pokazujących, czy jest to dość, no nie wiem, to nie jest To nie jest nowe. Natomiast, natomiast yy, zobaczmy sobie, jakie wyniki w styczniu ma. No, w styczniu jest na zielono, więc jest ok. Yy, obojętnie, czy będzie na zielono, czy na czerwono, a żeby utrzymać nasze jak gdyby pieniądze, które tak ciężko żeśmy wypracowali, zatrudnimy sobie teraz takie smart portfolio. I teraz, żeby pokazać Wam, jak to zrobić, znowuż spojrzę jeszcze raz ten przegląd, czym się zajmuję. Widzicie, mamy gold, can play a viable right and in a portfolio. Invest in the entire gold ecosystem here. Hmm? Czyli złoto może odgrywać ważną rolę w portfelu. Zainwestuj w cały ekosystem złota tutaj. I to jest właśnie klucz do tego, co mi się tu spodobało, że to nie jest tylko złoto, to nie jest tylko srebro, tylko to jest po prostu cały ekosystem, czyli firmy, które wydobywają kruszce, które je przetwarzają i tak dalej, i tak dalej. Zobaczmy, jaki jest to jest próg wejścia do tego portfela. Próg wejścia to mamy pięćset dolarów, tak? Mamy pięćset dolarów, mamy akurat dostępne dziewięćset, więc stać nas na to, żebyśmy tutaj w ten portfel weszli. No to co robimy? Ponieważ tak słabo się udzielacie, że tak powiem, w komentarzach do naszych tutaj filmów, być może Was ten te, te temat nie interesuje, wolicie, wolicie, wolicie oddawać swoje ciężko wypracowane pieniądze i prowizje funduszom inwestycyjnym, albo jakiemuś private bank, bankingowi, albo czemukolwiek innemu. No to jest Wasza sprawa. Ja pokazuję swoją wizję na zarabianie pieniędzy tak, żeby obojętnie co się stało, żebyśmy mieli ludzi, którzy dla nas pracują, mieli fundusze, które dla nas pracują. Zobaczcie, co jest tutaj jeszcze napisane. Smart Portfolios to produkt do zarządzania portfelem. Inwestowanie w Smart Portfolio automatycznie kopiuje wiele rynków lub traderów w oparciu o z góry określoną strategię inwestycyjną. Smart Portfolio nie powinny być traktowane jako fundusze E T F-y ani fundusze hedgingowe. Pozycje kryptowalut będą obciążone opłatą jednego procenta. Natomiast tutaj nie ma żadnych kryptowalut, więc nie będziemy mieli kosztów. Więc proponuję zainwestować w te firmy i zobaczymy, jak to nam wszystko zadziała. No to dobra, inwestujemy. Zainwestuj. Potwierdź. Dobrze. Zainwestowałeś pięćset dolarów w Gold Worldwide Portfolio, tak? Czyli mamy tutaj zrobione. Wejdźmy sobie w nasze portfolio i zobaczcie, że nasza firma rozwinęła się już. Mamy cztery, mamy cztery podmioty, które dla nas mają pracować. Trzech, trzy osoby, Smart Portfolio. Tu jest w statusie oczekujący. Dlaczego? No bo tutaj nie wszystkie giełdy i nie wszystkie instrumenty możemy już kupić, ponieważ niektóre z nich są zamknięte. To się wszystko przetworzy w czasie dwudziestu czterech godzin, więc tu będziemy mieli w czasie dwudziestu czterech godzin, będziemy mieli ogarnięte wszystko. Ale co się stało? To, co ciężko zarobiłem, no, pff, jakie ciężko zarobiłem? Lekko zarobiłem. To, co lekko <laughs> zarobiłem, nigdy nie mówcie, że ciężko zarobiliście, bo zawsze będziecie do tyłu. To, co przyszło do mnie tak łatwo, pokazywałem Wam wczoraj w czasie rzeczywistym, jak zarabiałem, jak sprzedawałem, kupowałem. Tych transakcji naprawdę robię dużo. I w tym momencie, i w tym momencie pokazuję Wam po prostu, jak możecie śmiało, łatwo sobie, że tak powiem, wygenerować pieniądze. Ale oczywiście pamiętajcie o tym, że to nie jest żadna porada inwestycyjna. To jest sposób na to, żebyście mogli sami kreować swoją rzeczywistość i sami prowadzić swoje biznesy. Każdą nadwyżkę, zamiast dawać na fundusze, zamiast dawać do biur maklerskich, gdziekolwiek indziej, gdzie pobierają z Was pieniądze, opłaty, obojętnie czy wygrywacie, czy przegrywacie, pośrednik zawsze wygrywa, tak? Bo nawet jak jesteście na dnie, to on jeszcze <laughs> z Was prowizję weźmie za to dno i, i oskubie Was z ostatnich pieniędzy. Dlatego mój pomysł na biznes jest taki, że po prostu kopiuję tych, którzy są być może dużo bardziej bystrzy, mądrzejsi ode mnie, a ja zostawiam sobie taką resztkę pieniędzy, którą po prostu możemy sobie angażować, kupować i bawić się tym po prostu, ale to, co zarobiliśmy, odkładamy i niech to się zajmują profesjonaliści, tak? No dobra, no to wydaje mi się, że na tyle dzisiaj. Jutro sobie może zrobimy filmik, zobaczymy, jak już nam tutaj otworzą cały ten portfolio, cały ten jak gdyby rynek, rynek kruszców, to Wam pokażę, że wszystko już zostało zakupione. Na ten moment mamy tam stratę siedemnaście dolarów i to jest głównie na silverze, bo jesteśmy cały czas tutaj na silverze na stracie. Tak, tu mamy średnią, średnia cena zakupu, tu jesteśmy. Pokażę Wam dzisiaj. Dzisiaj w nocy, o pierwszej w nocy, kiedy był fajny moment, bo o pierwszej w nocy mieliśmy dwa tysiące sto czternaście dolarów, tak? Ale później nastąpiła korekta, no i zeszliśmy do tych dwa czterdzieści, a w tej chwili poprzez ten mój taki ruch trochę przedwczesny mamy dwa dwadzieścia, tak? No ale jest ok, mamy parę pieniędzy w czterysta dolarów wolnych, którymi możemy dysponować, bo na srebrze mamy pięćset zaangażowanych. Może je użyję do walki na srebrze dalej, a może po prostu Skopiujemy sobie kolejnego zawodnika, zobaczymy. A fajnie by było, gdybym dorzucił tutaj, gdyby tu się okazało pięćset dolarów i wtedy bym mógł na przykład zrobić kolejny smart portfolio, tak? No ale zobaczymy, czas pokaże, wszystko przed nami, a my po prostu działamy dalej. No i w związku z tym pozdrawiam wszystkich prezesów, dyrektorów i właścicieli firm inwestycyjnych. Uważam, że dzisiejsze spotkanie zarządu za zakończone. Pokazałem Wam, co się dzieje na bieżąco i co żeśmy robili. To do następnego razu. Trzymajcie się. Hej.